Witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was test. Test kosmetyków Paese i wszystkich nowości, które wyszły w ostatnim czasie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie nowości przygotowała nam marka Paese. I nie tylko. Słuchajcie, jest nowa paleta Honey Mood, która powstała przy współpracy ze sklepem internetowym Cocolita. Zostańcie ze mną, mam dla Was dzisiaj mega dużo nowości. Mam nadzieję, że test wypadnie bardzo dobrze, bo są świetne rozświetlacze i nie tylko, ale mamy również nowy podkład. Lecimy! No to czas przygotować buzię. Pod podkład najlepsza jest baza nawilżająca Hydro Base Under Makeup. Kolejny produkt genialny, który powinna używać każda laska powyżej 35+, czyli ta sama baza, tylko w wydaniu pod oko. I nanoszę. To jest taka dodatkowa dawka nawilżenia przed make-upem. Słuchajcie, mamy nowy podkład. Ja dostałam 4 odcienie. W ilu odcieniach? W 4 odcieniach występuje. Mogłoby być trochę lepiej z tymi odcieniami, ale jest to nowość w marce Paese, jestem go bardzo ciekawa. Pokażę Wam oczywiście na twarzy, jak to zwykle bywa, wszystkie odcienie. Zaczniemy od jedynki. Jest to subtelny efekt rozświetlenia i świeży wygląd. Jak przystało na markę Paese, mamy <laughs> również szpatułkę. Tak wygląda numer 1. Bardzo ładny, neutralny odcień. Kolejny to jest 02W i chyba będzie warm. Wydaje mi się, że oznaczenie N jest neutral i warm. Później mamy 03 N neutral i chyba będzie mój kolor. Tak właśnie to wygląda. Oraz 04W. O, brawo Marta za pomalowanie włosów. <laughs> Tak prezentują się, słuchajcie, wszystkie 4 odcienie na twarzy. Teraz sama nie wiem, bo czwórka też dobrze wygląda. Czyli znowu bawimy się w małego chemika. Zacznę sobie od trójki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jest to podkład, bo nie wiem, czy omówiłam, który zapewnia świeży wygląd, perłowe pigmenty odbijają światło, optycznie korygują niedoskonałości. Mamy też witaminę C, która pielęgnuje, dba o naturalny blask i działa antyoksydacyjnie. Tyle jest napisane o tym produkcie. Produkt kosztuje 34,90, więc cena jest całkiem spoko. Zobaczymy sobie odcień numer 3.
Czy będę potrzebowała przyciemnić? Jak wiecie, ja strasznie kocham rozświetlające podkłady z dobrym kryciem. Może będę miała kolejnego hita.
So casually keep diving into concrete.
No chyba jest mój idealny kolor. Nie jest za jasny. Zdecydowanie jest rozświetlająco, nawilżający.
Driving in the backseat. What's left of me?
Jest to średni stopień krycia. Nie jest to pełne krycie. Takie mam odczucie, ale zobaczymy, czy da się budować, bo najważniejsze, jeśli podkład da się budować do pełnego, to wtedy jest sukces. Powiem Wam, że wygląda to bardzo dobrze, wygląda to bardzo ładnie, podkład nie ciemnieje, ładnie się dostosował do mojego kolorytu skóry, zdecydowanie jest to taki, bym powiedziała, idealny podkład. Bardzo fajne ma krycie, takie do pełnego, ale nie jest ono mocno przytłaczające. Bardzo ładnie wygląda na skórze twarzy. Tak się prezentuje. Przejdźmy dalej do testów w takim razie, bo chciałabym koniecznie przetestować, słuchajcie, sticky nowe do rozświetlania. Ok, kolejna nowość to są takie kredki do konturowania z serii Wonder. Jest to Wonder Stick Highlighter i są to rozświetlacze w takich kredkach. Ich zastosowanie polega na tym, kochane, że trzeba je zaaplikować przed położeniem rozświetlacza, a najlepiej na położony korektor czy też podkład. Ja Wam oczywiście zaprezentuję wszystkie odcienie i kolory, jak one wyglądają. One się naprawdę prezentują rewelacyjnie. Tak wygląda stick Body. Tak się prezentuje kolor Sunrise oraz odcień Stardust. Body, Sunrise oraz Stardust. Jest to edycja limitowana tych kultowych odcieni, które występują w formie rozświetlacza. Postanowili zrobić je w sztyfcie. Ja wezmę odcień, który nazywa się Sunrise i naniosę w miejscu, w którym miałabym mieć położony suchy rozświetlacz.
Dla porównania tu nic nie mam, a tu jest naniesiony rozświetlacz.
So casually keep diving.
Takie sticky spotęgują nam aplikację właśnie rozświetlacza. Podoba mi się, że formuła jest bardzo zbita, przez co przy aplikacji nie ściera podkładu. Dam również na czubek nosa. Podoba mi się ten efekt, ale ja lubię taki mokry efekt skóry. Czas troszeczkę przypudrować skórę i bang, mamy Paese Puff Cloud, mój ukochany puder w okolicy pod oko. Oczywiście puszek Lindy Hallberg. Koniecznie.
When I'm down in the low, I remember what you were saying. Sometimes all you need is a spark, and maybe just a better kind of bitter, bitter.
Uwielbiam to, jak oczy wyglądają właśnie z tym pudrem. No, jest taka lekkość, takie wygładzenie. Niesamowicie wygląda pod oczami. Dobra, ale dzisiaj też chciałabym wypróbować jeden produkt. Gdzie jesteś? Honey? O, jesteś. Słuchajcie, mam Perfecting and Covering Powder z olejem z nasion czarnej porzeczki zamkniętym w nanostrukturalnych nośnikach lipidowych. Jest to puder z kolorem z serii Nanorevit, który już leżał od dłuższego czasu i ja go bardzo chcę przetestować. To jest puder, który posiada w sobie krycie. Naniosę sobie kolor Sand.
Sometimes all you need is a spark, and maybe just a better kind of bitter, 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 bitter.
Ok, dzisiaj chyba mam jakiś good skin day, bo to wszystko razem wygląda na mojej buzi mega, sami powiedzcie. Mam tak plastyczną buzię, a przy tym wszystkim taką naturalną. Podoba mi się na razie, jak to leży, więc przejdźmy dalej. Czas przetestować paletę Honey Mood, która powstała ze współpracy z Cocolitą oraz Paese. Pokażę Wam oczywiście zaraz słocze, wszystkie, jak one się prezentują, bo wiem, jak lubicie moje słocze. No i wykonamy sobie jakiś makijaż na oczy.
I keep screaming out loud from the top of my lungs, baby, ooh, think about the stuff we planned, how I'd rather do that instead. I keep screaming out loud from the top of my lungs, baby, ooh, Think about the stuff we planned, how I'd rather do that instead. I keep screaming out loud from the top of my lungs, baby. So casually keep diving into concrete. So bittersweet, huh? Keep losing sleep while driving in the backseat. What's left of me? Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer. Hard to keep the heat when it gets colder, you know. Sometimes everything just gets hard.
Okej, słuchajcie, baza położona. Zacznę sobie od tego najciemniejszego brązu, który zacznę wtłaczać w zewnętrzny tutaj kącik oka na ruchomej powiece.
All you need is a spark, and maybe just a better kind of bitter, bitter.
Kolejny kolor, który wezmę, jest to ten pastelowy taki middle fiolet, fioleto róż.
Keep losing sleep, I'm manic dream at midnight. So hard to please. Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer.
I wezmę sobie teraz nektar, taki brzoskwiniowy kolor, bardzo ładny zresztą.
Everything just gets harder. Feeling like I'm missing some parts. Days just keep on getting much darker. Even when I'm down in the lower, I remember what you were saying.
Tak sobie pomyślałam, że wezmę jasną kredkę od Paese. Jest to Soft Eye Pencil w odcieniu Golden Ecru. Ja bardzo lubię kredki od Paese. Uwielbiam je wykorzystywać właśnie w mojej technice kredki. Lecimy z odcieniem, który jest zdecydowanie najpiękniejszy w tej palecie. Nazywa się Saffron.
Keep screaming out loud from the top of my lungs, baby, ooh. Think about the stuff we planned, how I'd rather do that instead.
I keep screaming out loud from the top of my lungs, baby, ooh. Think about the stuff we
W tej palecie mamy też taki Honey Dew i to jest taki cień, który ma w sobie taką brokatową drobinkę, ale ja bym go chciała właśnie dać, by mocniej przyciemnić ten zewnętrzny kącik.
I keep screaming out loud from the top of my lungs, baby.
Mam pewien pomysł w tym makijażu, na który właśnie wpadłam i chciałabym zrobić taką grubszą kreskę tutaj, którą później właśnie wypełnię cieniem, ale muszę najpierw to wykonać albo kredką, albo eyelinerem i teraz właśnie dumam. Kredka, eyeliner? Może kredką to zrobimy, chodź.
Losing sleep,
Dobra, biorę sobie czarną kredkę od Paese
what's left of me? Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer. Hard to keep the heat when it gets colder, you know. Sometimes everything just gets hard. Sometimes everything just gets harder.
i teraz wypełnię tą właśnie przestrzeń tym cieniem z tą drobinką.
When I'm down in the lower, I remember what you were saying. Sometimes all you need is a spark, and maybe just a better kind of bitter, bitter. Lose gravity, I'm swimming.
Na wewnętrzny kącik dałam jeszcze odbicie lustrzane, ale na wewnętrzny kącik dam tego toperka. On jest B. To jest taki brokacik bardzo drobno zmielony.
So hard to please. Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer.
Okej, tak wygląda skończony makijaż oka. Taka moja, jak to się mówi, szalona wizja artystyczna. Tutaj się zadziała. Zrobię drugie oko i za chwilę do Was wracam. No wyszło iście glamour. Sami powiedzcie. Tak, wyszło tak, wiecie. Fashion Magazine. <laughs> Dzisiaj, ale powiem Wam szczerze, że chciałam, by ten kolor safron z tej palety był po prostu królem, królową, jak chcecie, tak nazwijcie. Po prostu chciałam, żeby on odgrywał dzisiaj pierwsze skrzypce na tych powiekach i mam nadzieję, że podoba Wam się ten makijaż. Przejdźmy dalej. Zanim przejdziemy do rozświetlania, a mamy również cudowne rozświetlacze w wersji prasowanej, ale to za chwilę, ale już intro Wam zrobiłam. Wezmę mój ulubiony taki puder brązujący, bo on się tak nazywa właśnie puder brązujący, jest to 2M. Przepiękny kolor.
I do takiego makijażu, moje kochane, jedziemy z tym policzkiem, bo trzeba tutaj właśnie zrobić odpowiednie podłoże. Uwielbiam te pudry brązujące. Dobra cena, dobry kolor. W nowościach marki Paese mamy również Paese Artist. Mamy Wonder Glow Highlighter w trzech wersjach, który się nazywa tak samo jak Sticky, tylko w wersji prasowanej. Ja już się nie mogę doczekać. Sama nie wiem, na który kolor się zdecydować, bo wszystkie są po prostu przepiękne. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają, ale najlepiej to zrobię Wam wszystkie swatche. Tak prezentuje się kolor, który nazywa się Sunrise. Odcień Sunrise. Tylko one mają kremową formułę. Sunrise taki złoty, Body jest bardziej właśnie cielisty. I coś dla bladzioszków Stardust. I tutaj mamy odcień Stardust. Ja chyba zacznę od... Sama nie wiem.
Even when I'm down in the low, I remember what you were saying. Sometimes all you need is a spark.
Ale on wygląda.
Lose gravity, I'm
Wow! To jest ten najciemniejszy, abym powiedziała raczej, że nie tyle ciemniejszy, co właśnie najbardziej złoty.
swimming at midnight. So hard to please. Drowning in what feels just like an ocean.
A teraz zrobimy artystyczny akcent w rozświetlaniu, czyli tak zwane bang mocy. Mniejszym pędzelkiem wezmę odcień, który nazywa się Body. Come on. I zrobię rozświetlenie na rozświetlaczu. Tak, będę dzisiaj szklanką krystalicznej wody Evian. No jest tak spektakularny błysk, że się jaram. Po prostu się jaram. Po prostu cudo. Usta w tym makijażu chciałabym, żeby były jak najbardziej neutralne, ale lubię również stawiać akcenty. Dlatego obrysuję usta kredką brązową od Paese.
Think about the stuff we play. How I'd rather do that instead.
A teraz czas na pomadkę w odcieniu Naked.
How I'd rather do that instead. I keep screaming out loud from the top of my lungs, baby, ooh, think about the stuff we play. How I'd rather do that instead.
Kochani, jestem gotowa, żeby podsumować Wam te wszystkie produkty, które dzisiaj dla Was testowałam. Słuchajcie, może zacznijmy od podkładu, no bo przecież on poleciał w pierwszej kolejności. Fenomenalnie leży na twarzy, naprawdę bardzo mi się podoba, bo mam ten efekt, który lubię, rozświetlenia i mam efekt krycia, ale takiego znośnego krycia. Nie jest to krycie przytłaczające, tak jak Wam mówiłam. Jest to zdecydowanie, słuchajcie, podkład, który mocno nie sztywnieje na twarzy, więc będzie on super dla osób z suchą cerą, dla osób wrażliwych, które mają tendencję do przesuszeń, a jednak lubią uzyskiwać mocniejsze krycie na twarzy. Bardzo fajny produkt, bardzo fajny podkład w bardzo przystępnej cenie, więc wart jest zdecydowanie Waszej uwagi. Strasznie mi się podoba ta ideologia marki Paese. Łączymy pielęgnację z makijażem, podoba mi się to i witaminkę C tutaj mamy. Myślę, że do czego bym go porównała, jest to podkład dla mnie dedykowany dla każdego, który uwielbia komfortowe podkłady na twarzy, które nie dają efektu mocnego matowienia w ciągu dnia. Nie będzie to podkład idealny dla skóry mieszanej, chociaż może, jeśli damy jakąś bazę, która nam przedłuży trwałość, czyli zblokujemy pory, damy bazę mocniej matującą i na to damy ten podkład, to czemu nie? Mogłoby się nam to sprawdzić. Musicie koniecznie same przetestować i tak naprawdę zdać mi relację, jak u Was sprawdził się ten podkład. Jestem bardzo ciekawa i koniecznie dawajcie znać w komentarzach pod tym filmem, jak Wam się sprawdził, czy testowałyście, czy miałyście, chociaż tak jak mówię, jest to nowość. Dosyć niedawno pojawiła się w sprzedaży, więc czekam na Wasze opinie. Teraz przejdźmy do kolejnych produktów, które używałam. Postaram się iść w kolejności. Jest to rozświetlacz w kredce, który ma być taką alternatywą, myślę, dla osób, które wolą albo kremowe rozwiązanie, albo właśnie takie rozwiązanie sztywne, chociaż uważam, że ta kredka zrobiła mega fajną bazę dla tego rozświetlacza i mam ten bang! Na policzku i wygląda to fenomenalnie, naprawdę wygląda to fenomenalnie. Widzicie? Uwielbiam to. Z przodu patrzę, buzia matowa. What? I jest błyszcząca. Tak, to jest ten efekt, który kocham zdecydowanie. Bardzo fajne rozwiązanie. Fajne jest również to, że te kredki zostały właśnie dostosowane idealnie kolorystyczne pod te rozświetlacze, więc jeśli jesteście zainteresowane, one naprawdę kosztują grosze, bo to jest jakieś tam 19 zł, więc za kredeczkę, wersja limitowana, moim zdaniem warto. Kolejny produkt, który dzisiaj testowałam, zaraz po tym, Bo już nie będę opowiadać o produktach, które już dobrze znacie, takie jak Paese Puff Cloud, bo już nie chcę być nudna. Kolejna rzecz, którą dzisiaj dla Was testowałam, jest to paletka, która powstała przy współpracy z Cocolitą. No, powiem Wam, że dla samego tego jednego koloru, dla Saffron, warto kupić tą paletę. Chociaż wiem, jak bardzo kontrowersyjne komentarze były odnośnie wcześniejszych palet marki Paese, szczególnie tej neutralnej. Wiem, że zdania były bardzo podzielone w internecie i pewnie dużo osób zastanawia się, czy ta paletka to jest ta sama jakość, czy też nie. No muszę Wam powiedzieć, że jest dużo lepiej, jeśli chodzi o jakość, chociaż tamta paletka uważam, że była taką bezpieczną paletką właśnie dla osób początkujących, które zaczynają swoją przygodę z makijażem i daje się to wszystko budować. Tak, tutaj mamy bang. Zdecydowanie bang. Pięknie mi się pracowało z tymi przejściowymi cieniami, one pięknie się rozcierały, bardzo fajnie budował mi się ten najciemniejszy odcień. W ogóle ten bardzo jest taki niepozorny, niby wygląda jak taki rose gold, ale położony obok tego safrona w wewnętrznym kąciku dał nam takie holo, bym powiedziała, trochę niebieskie. No safron jest po prostu przepiękny. Strasznie podoba mi się też ten kolor Honeydew, to jest taki z delikatnym brokatem. Ja testowałam takie cienie wcześniej właśnie u Tati Westbrook i nie byłam z nich zadowolona. Uważałam, że to tak Ale tutaj wygląda to interesująco, bo jak weźmiemy na zbliżeniu, no to mamy taką delikatną drobinkę różu, która nam się tutaj przedostaje w tym makijażu. No i powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo się cieszę, że pojawiła się taka współpraca jak Cocolita i Paese. Mam nadzieję, że będziemy widzieć więcej owoców tej współpracy, bo paletka jest naprawdę świetna. Sami widzicie, wyszło całkiem spoko. Zresztą Wy ocencie, jak to wyszło. Myślę, że naprawdę jest fajnie, interesująco. Jeśli jesteś zwolenniczkiem troszeczkę chłodniejszych tonów, to myślę, że wybrnęłam z tego, chociaż wiecie, jak strasznie kocham ciepłe przejścia. Zerknęłam sobie, ile one kosztują, tak dla przypomnienia, ponieważ zawsze Wam dodaję oczywiście wszystkie ceny na ekranie, ale robię to dopiero na etapie montażu, pamiętajcie. Staram się jakby nie sugerować ceną i tak dalej. Powiem Wam szczerze, ten kolor, który <laughs> używałam, Sunrise, z tym złotym polotem, który był... No mam miłość, sorry, ale mam straszną miłość. Chcę Wam również pokazać, co się dzieje właśnie jakby po dociśnięciu tego produktu. Jest to zdecydowanie formuła Bouncy. Ja go tutaj naprawdę mocno ten Sunrise dojechałam. Wygląda on rewelacyjnie, naprawdę. Koszt jest jego 25 zł, więc uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo fajna cena. A jeszcze jak wpadają jakieś promocje, to już w ogóle jest naprawdę rewelacja. Myślę, że ten produkt jest wart Waszej uwagi. Jeśli takie karnacje macie jak ja, czyli jesteście lekko opalone na etapie oliwkowym, troszeczkę bym powiedziała na trzecim, czwartym poziomie, o tak o, no to ten również nie przyciemni Waszej skóry. Widzicie, nie mam żadnych plam, jest na przeźroczystej bazie, bardzo ładnie leży, jest naprawdę rewelacyjny.
Ale jeśli się wahasz i chcesz czegoś troszeczkę jaśniejszego, mniej złotego, to odcień Body będzie wystarczający. No a jeśli jesteś bladolica i lubisz jasne rozwiązanie, to mamy tutaj dla bladolicych też Stardust i Stardust wygląda też przepięknie. Pokażę Wam, jak kontrastuje Stardust na ciemniejszej skórze. Widzicie? Tak wygląda odcień Stardust. On się chowa i wydobywa się właśnie w świetle. Też przepiękny, przepiękny odcień. Kupujcie, dawajcie znać, a jeśli macie, testowałyście te produkty, które dzisiaj ja testowałam, dajcie znać w komentarzu. A na koniec, patrzcie, jak się nie zdradziła Łajza, mam dla Was niespodziankę. Na sam koniec, dla moich YouTubożerców mam nie lada gratkę, bo mam dla Was dzisiaj aż 3 zestawy od marki Paese. Tak, aż 3 zestawy. Słuchajcie, w skład zestawu wchodzą 3 pełne zestawy mam dla Was Luminous, czyli mamy 4 podkłady w jednym zestawie, wszystkie 4 odcienie, tak? 3 rozświetlacze, mamy 3 rozświetlacze w sztyfcie plus do każdego zestawu dorzucam Wam paletę. A wszystkie warunki to, uwaga, uwaga, znajdziecie na dole w opisie. Nie lubię tak mówić, a musisz zrobić to, musisz zrobić tamto. Idźcie w opis, po coś on jest, zobaczycie, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć właśnie te cacuszka wszystkie dla 3 aż osób. Mam nagrody! Taką niespodzianką na koniec żegnam Was serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Do następnego. Trzymajcie się, hej!
Keep losing sleep, I manic dream at midnight. So hard to please. Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting close.